Siemaneczko, nie, gruba jestem, gruby jestem w tej bluzie. Siemaneczko, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Ten film jest y, początkiem serii filmów, w którym będziemy montować nagłośnienie Bose do Opla Omegi B F L z dwa i pół V sześć pod maską, jeżeli to ważne. E, oczywiście jest to oryginalne nagłośnienie, oryginalne oplowskie nagłośnienie. Mm, także co? E, dzisiaj, dzisiaj tylko zdejmiemy sobie boczek. Pokażę to na jednych drzwiach, nie będę to pokazywał na wszystkim, bo długo by to się zeszło. Chyba że bardzo chcecie, no to napiszcie w komentarzu i ja wtedy no normalnie zrobię, nie? E, z tamtej strony już, nie, z tej. Te drzwi już są zrobione, wygłuszone i tam wszystko porobione. Tak samo te musimy najpierw zabezpieczyć od środka przed korozją, wygłuszyć matą butylową, no i jeszcze tu wymienić, no i głośniki powymieniać we wszystkim, ale tutaj szczególnie, bo ten harczy i niedobrze się tego słucha. No i co? Później zabezpieczymy to rozciąganie wiązki, bo mamy też wiązkę oryginalną od Bose'a, bo to idzie również subwoofer na półkę, także nie wiem, czy subwoofer będę montował na półkę, bo to trzeba i wycinać w karoserii wszystko. Znaczy tylko na półce trzeba wycinać dziury pod głośniki. No i co? Później jak już rozciąganie wiązki, popodłączamy wszystko, to na końcu zmienimy radio na dwa D I N, takie z Androidem. Akurat jest tunel pod to przystosowany, to, to coś takiego kupimy. Dobrze, to co? Nie będę przedłużał. Jeszcze Wam y, zrobimy unboxing y, tego zestawu Bose, bo tutaj w tym pudełku stoi, także y, zrobimy unboxing i przechodzimy do zabezpieczania drzwi. No. Okej, pozwólcie, że z rąsi będę trzymał, nagrywał będę z rąsi, bo ze statywem to trzeba by sobie trochę ciężko by było. A więc tak, zaczynamy. Pierwsze co, to jest y, taki półka ze wzmacniaczem. Właściwie tak, y, tu jest sam wzmacniacz, to się montuje pod półkę w bagażniku. Także to jest tak jakby całe serducho naszego nagłośnienia. Drugie, to co mamy, to jest, jest kostka. To akurat y, no, samemu dokupiłem, kostka do radia, żeby nie wpinać się w oryginalną instalację od Bose'a, tylko po prostu drugie sobie połączymy, yy, drugą kostkę i w razie czego jakby, nie wiem, Jakby coś mi się nie spodobało, to po prostu usuwam starą instalację i nie będę grzebał w oryginalnej. Także to się przyda. E, następne to my tu mamy, o, głośnik. E, to jest raczej chyba tylny głośnik. E, tak, chyba z tyłu go patrzyłem. Jeden głośnik. E, jeden dystans do przodu z płyty M D F. To też um, oddzielnie kupiłem. To jest akurat do Astry, ale i do Omegi też pasuje. To są dystanse naprzód. Tutaj mamy, e, tutaj mamy głośnik właśnie do subwoofera na tą półkę, bo ta półka robi za subwoofer. To jest właśnie głośnik basowy, który będzie leżał na półce. Znaczy zamontowany będzie na półce, jak go zamontuję. A nie wiem, jeszcze tutaj, nie wiem, na konektory jest? Tak, na konektory. Dobra, to mamy to. Co my tu jeszcze mamy? Tutaj mamy pudełeczko. O, o, to są chyba głośniki naprzód. Yy, zaraz, z tej strony. Tutaj są dwa głośniczki. Yy, I to są głośniczki naprzód. O, nawet mamy logo oryginalne Bose'a, woofer sto pięćdziesiąt trzy milimetry, dwułomowy, oraz kostka jest do podpięcia. Tutaj aby zajrzymy sobie w to, czy to ktoś nie za bardzo nie, nie manderował, czy to połączenie jest ok. I tutaj drugi tak samo. No tego już nie będę rozpakowywał, dopiero później. Kurde, dobra. Następny drugi głośnik do subwoofera na półkę. O, mamy drugi dystans, drugi dystans do, do głośnika na drugą stronę z przodu. No i całą wiązkę elektryczną do naszego samochodu. Tylko że z racji tego, że u mnie nie ma, o, nawet antena jest, yy, tego podłączenia, takiej kostki nie ma yy, w samochodzie, no to niestety będziemy musieli rozpinać tutaj kable, wpiąć się po prostu w te kable, zobaczyć, czy to będzie działać. Znaczy, co ja mówię, wpiąć się w te kable i podłączyć do radia, bo nie ma tutaj kostki i nie mam ja tej kostki u siebie i tak trzeba będzie zrobić. Ale dobra, już nie będę wyjmował tej wiązki, bo mi zajmie miejsce. A sporo jest tego. Tu jeszcze były e, tweetery. Mamy tweetery. O, proszę bardzo. Tweetery od Bose'a. Nie wiem, czy nie kupić tych takich maskownic od B, nie zamontować je tam w miejsce lusterka, bo podobno y, lepiej słychać te tony wysokie. Dobra. A teraz Wam pokażę, jak prezentuje się cały zestaw.
Ok, zaczniemy sobie od demontażu boczka. Musimy tu odkręcić śrubki. Tu, tu, tu od spodu, tutaj, tutaj, pod. Musimy chyba też zdemontować, znaczy to później zdemontujemy. Musimy zdemontować klamkę, e, ale najpierw zaczniemy od demontażu tutaj maskownicy głośnika. O, i zdemontowany. O tak, tylko że to tu dupa dało. Chyba musimy to podważyć teraz. Nie, dupa, co ty robisz? Nie. Dobra, zdemontujemy na razie tu i tu. Odkręcimy śrubeczki. O, od razu widać, że w ogóle nie trzymała. Tak o co się działo. Yy, dobra, tu. Kurde, myślę, że już uciekła gdzieś. O, puszcza. Teraz jeszcze, tu jeszcze. Kurde, nie można tego wyciągnąć. I tu nam klamka trzyma. Pod klamką powinien być jeszcze jakiś, jak, jakaś śrubka, mi się zdaje. Bo w tam, a nie, w tamtym chyba to był. Nie, też powinno się tak zdjąć. A nie, pod tym chyba jeszcze było jedno. Kurde, już nie pamiętam. Dobra. O. Tu chyba śrubka. A nie, tu nie ma śrubki. Tu już zdjęte. Tu jeszcze coś trzyma. Zaraz muszę sprawdzić w internecie. Dobra. Znalazłem wszystkie śrubki. Trzeba było tutaj jeszcze mocniej szarpnąć i wyjąć yy, tą piszczałkę. Oraz tutaj trzeba było zdemontować zaślepkę, yy, zaślepkę tutaj tego schowka i teraz normalnie aż boczek sam spada. Także tak, bierzemy tu i tu do góry. Tak, bo już chyba wszystko. Tak, wszystko odkręcone. Odpinamy lampkę. <coughs> Dobra. Kurde, schodź. No. Wygłuszenie wyleciało jakieś.
Kurde, to trzeba jeszcze odkręcić? Zaraz, tutaj nie trzeba było zdejmować. A, tu trzeba może. Boczek mamy zdjęty. Niestety nie obeszło się bez ofiar. Tutaj było jakoś tak, było przyklejone i nie mogłem tego zerwać dopiero. Tutaj jak żem oderwał, to się to odczepiło. No i trzeba będzie to z powrotem przykleić, żeby to było dobrze. Żeby to można było założyć z powrotem. No, dobra, także teraz zrywamy folię. Tutaj yy, są, chociaż nie, tu nie. Ale w tamtych drzwiach z tyłu to tutaj były też i spinki przymocowane. Także tam po prostu obciąłem nożykiem, coś jak tutaj, żeby nie urywać tych spinek, bo później ciężko je włożyć. Yy, najpierw weźmiemy sobie i zamkniemy szybę. Tutaj musimy bardziej uważać, ponieważ to jest czujnik od poduszek powietrznych, czujnik zgniotu. Także przez przypadek, jeżeli go, nie daj Boże, zgnieciemy, to wywali nam poduchę. A tego byśmy nie chcieli. Yy, także tak. Yy, fajnie jakby to zdemontował, to dostałby się do środka yy, oraz porozpinał kostki. Te wszystkie mechanizmy poprzesmarowywał, mechanizm od szyby i tak dalej, i tak dalej. Yy, później nie ściągać niepotrzebnie yy, tapicerki, znaczy nie zrywać maty, bo to po prostu no już ta mata później nie będzie tak trzymać, jak trzymała. Cały ten klej trzeba będzie też zczyścić jakoś, yy, nie wiem, alkoholem, żeby to się dobrze trzymało. Tutaj tak samo i tyle. Zaraz zobaczę, która godzina. Dzisiaj chyba już tego nie zrobię, tylko tyle, że o, bo to trzeba będzie najlepiej y, przy tym ściąganiu y, odpiąć akumulator, żeby tam że jak przypadkiem zgnieciemy, żeby właśnie nie wywaliło tej poduszki i tyle. Czy tam przy odpięciu nawet, żeby nie wywaliło poduszki. Dobra, to na dzisiaj chyba starczy. Resztę tam dokończę. Jutro sobie zrobię. Dobra. Widzimy się później.